Siemanko! W tym vlogu spróbuję tak samo jak ostatnio nakręcić czasomierz na sześćdziesiąt minut i w czasie tych sześćdziesięciu minut wykonać jak największą ilość powtórzeń takiego ćwiczenia jak podciąganie się na drążku. I tak samo jak ostatnio, nachwyt do prostych rąk i broda nad drążek. Ostatnio żech próbował robić trening podciągania na czczo i to był taki trening bezpośrednio po, e, wyjściu ze śpiwora. No a dziś, e, chcę do tego podejść nieco inaczej. Dzisiaj żech już nie jest na czczo. Pierwszy posiłek to był taki pełnowartościowy posiłek składający się z kasza orkiszowa, jajka, pomidor. I to jest właśnie mój przedtreningowy posiłek we vlogu oznaczonym numerem dwieście pięćdziesiąt trzy. No i to było zjedzone jakieś cztery godziny temu, no a mniej więcej godzina temu jeszcze wleciało takie coś jak... No i teraz już wybiła godzina piętnasta dwanaście i spróbujemy, jak to wyjdzie tym razem nie na czczo. Super dokładny czasomierz zostaje właśnie nakręcony na sześćdziesiąt minut i odpalam też stoper. Pierwsza seria. Dycha. Ostatnio w pierwszej serii zrobił piętnaście. Dziś spróbuję podejść do tego nieco inaczej. Wezmę to tak bardziej na spokojnie i mam nadzieję, że dziś, e, uda mi się w ciągu tej godziny wykonać dwieście powtórzeń. Prawie cały ten trening będzie przyspieszony i poleci jakiś fajny beat na pewno. Także ja też już na razie się odzywać nie będę. Spróbuję się skupić na treningu, słuchając w tym czasie jakiejś motywującej muzyki.
E, bieremy dwie kamery, zmontujemy sam dokument. Wyłażą z siebie freerunnery, my kucomy z kunem. Rozgrzewka, trening, każdy by chciał zabłysnąć nad ziemią jak Feniks, ino w popiół nie prysnąć. Jeszcze nie teraz, teraz czas pokazać skille, więc okej, lotej, właź na wierch po bilet, te chopie. Totem, most taki jak żyjesz, dej pozór jak stąd, też po cienkiej linie.
Czas treningu dwadzieścia dwie minuty. Aktualny wynik sto powtórzeń. Także dobrze się zapowiada. Jeszcze dwa rządki i będą dwie stówy.
Ciul, dupie, trening, siła, bieg, C H S krop show, nos powszedni chleb. Ciul, dupie, na szyja na łeb, C H S krop show, wirus epidemią chleb. Ciul, dupie, trening, siła, bieg, C H S krop show, nos powszedni chleb. Ciul, dupie, na szyja na łeb, C H S krop show, wirus epidemią chleb.
Brakuje jeszcze tylko pięć i będą równe dwie stówy. Równe dwie stówy. I jeszcze mi zostało trochę czasu, także lecimy dalej.
Ciul, dupie, trening, siła, bieg, C H S krop show, nos powszedni.
To jest niemożliwe. No nie, nie wyszło mi teraz. Teraz żech zrobił cztery. Zrobię się jeszcze e, kilka, zrobię się jeszcze tak minuta może. Minuta przerwy i spróbuję zrobić ostatnio piątka. Próbujemy ostatnio piona. Jest. Akurat. Wierzcie lub nie, ale udało mi się dzisiaj wykonać w ciągu jednej godziny
Pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście.
dwieście pięć podciągnięć.
To się nie liczy, ta czwórka się nie liczy. Liczą się same piątki. Bo tak jak wcześniej godał, to jest trening przygotowywujący mnie do pewnego wejścia. I tam trzeba będzie wykonać właśnie taki godzinny wysiłek. To będzie wysiłek głównie na ręce, no i na nogi też, ale nogi się tak szybko nie męczą jak bicepsy. Także katuję właśnie swoje bicepsy takimi treningami. I wydaje mi się, że ten wynik mógłby być o wiele lepszy, jakby tylko się nie ograniczać do serii po pięć. Jakby tu można było robić też trójki i dwójki, to zmieściłbym o wiele więcej tych powtórzeń w ciągu godziny. Ale uparł się, że to mają być piątki, bo tam też właśnie będą takie, powiedzmy, że piątki w czasie tego mojego wejścia, do którego się przygotowuję. Wtorkowy trening zaliczony. Teraz czas na trudne sprawy.
Wejście, wyjście. Teraz czekamy na czynności sprawdzające. I, I dostarczamy po raz drugi te same dokumenty.
I czekamy tu właśnie, aż się to wszystko wydarzy. Robimy to wszystko zamiast otwierać wasze paczki i zamiast czytać wasze komentarze i zamiast trenować.
Idzie pan.
Że tu wszystko jest, data się zgadza. Tu pan też jest na tym przydziale banot. Dobra, i oświadczenie podpisane.
Okej. Czyli teraz powinno być już wszystko ok.
Tak, tak, to już dzisiaj pan będzie zarejestrowany.
Dobra, dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Co tam?
Daję ten ten
To się nie da, jak się da się.
Nie po pięć, to się zmieści. Poczekaj. I z powrotem na średnicówkę.
Dobrze, że powróciło moje stare czerwone auto. Mój bracik je naprawił po ostatnim wypadku, który nie był z mojej winy. No i właśnie teraz jeździmy tą furą. Bardzo dobrze, że nią jeździmy, bo jeździmy nią, żeby załatwić pełno trudnych spraw. Byliśmy dzisiaj u księgowej, byliśmy w urzędzie skarbowym, byliśmy w sądzie, byliśmy po kartony.
A teraz jeszcze jedziemy po pewien papier i wracamy na baza.
E, ja nie mam swojej, zostawiłem.
Yerba. A to ty nie masz przy sobie świeżo zaparzonego e, pipore z dodatkiem żeńszenia i to wszystko. E, nie pijesz tego przez rurka z potrójnym filtrem?
No niestety zostało wszystko na bazie.
Uuu. Teraz czas na otwieranie paczek. Takie kartki mam. Podobno coś do mnie przyszło. Dziękuję. To są te paczki. A to jest mój nowy, stary fotel. On jest lepszy od tego, który jest w norze. No i stoi ciągle w tym mieszkaniu taki nieużywany. Tak więc zabieram go do nory. Dziś do otwarcia są w sumie cztery paczki, z czego tylko dwie paczki są paczkami od widzów. I od tych paczek właśnie zaczniemy. To jest paczka od... Na tej paczce pisze ostrożnie. Hej! Wysyłam mały upominek w postaci kubka z kadru jednego z twoich filmów, który sam zrobiłem. Z pozdrowieniami Waldek. O człowieku. Kozacki. To jest faktycznie kubek z jednym z kadrów z mojego filmu. Dobrze, że jest tu razem ze mną terere. Znaczy się yerba, którą zamiast go... Dzięki za ten kubek. Takiego jeszcze nie mam. Od razu zrobię się w nim yerba. Fajny jest mój nowy kubek.
Fajne.
Dostał od Waldemara G, wiesz?
Waldemar G.
No.
Pozdro Waldemar G.
I leca z kolejnymi paczkami. Teraz czas na ta paczka. I w środku tej paczki wiem, co jest, bo ja to sam kupił. To nie jest paczka od żadnego z widzów. To jest paczka, w której powinna być uprząż oraz nowe plastry wspinaczkowe. A tu jest właśnie ta moja nowa uprząż czeskiej firmy Okun.
Gitara! Ta moja nowa uprząż. Ten model jest wyposażony w podwójny punkt centralny, w dość szerokie pasy i dużo szpejarek. No i ta uprząż to jest już moja trzecia uprząż u boku tej uprzęży firmy P E C, która nie nadaje się za bardzo do wspinaczki. No a ta uprząż to jest uprząż do wspinaczki i jest rzek z niej nawet zadowolony. To jest Black Diamond, ale ona jest mi trochę za mało, ta uprząż. I tu zawsze jak żech zapinął się na pasie, no to tu tak bardzo mało tego, tej końcówki zostawało i no nie podobało mi się to. Ona jest mi za mało, ta uprząż. Dlatego żech się właśnie zdecydował na nową uprząż, która jest większa od tej i powinna też być bardziej wygodna. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to już w niedziela, ale to dopiero w niedziela. Dziś jest wtorek i otwieram ostatnią paczkę. Hmm, ciekawe co może być w środku. Na pewno nie nowy D J I Mavic dwa Zoom. I to jeszcze w dodatku taki działający. Ostatnio był z nami w Rumunii, ale nie szło za bardzo nim polatać, bo ciągle sypało śniegiem. Na dzień dzisiejszy ten dron jeszcze nie jest nasz. On został tylko ogarnięty dzięki człowiekowi z D C dwadzieścia cztery właśnie do testów.
Cześć.
Dzięki. Nowy Mavic sobie tam właśnie wisi, czekając na poprawę pogody. Ja sobie odpalą projekt dzisiejszego odcinka vloga. No i tak samo jak mój nowy Mavic, czekam, aż się poprawi pogoda, żeby coś nagrać w takiej lepszej pogodzie właśnie. Chociaż przy takiej złej pogodzie, jak sypie śniegiem albo leje deszczem, to też się fajnie nagrywa. Kamera ogólnie bardzo lubi takie skrajne warunki. A, byłbych zapomniał. Dzisiaj jeszcze nie było ani jednej próby balansu na jednej ręce. Spróbuję teraz.
Podjął rzekino próba, wyszło tak sobie i do treningu balansu wracam jutro i pojutrze. Na bank to będę chciał wszystko nagrać i umieścić w następnym odcinku, w tym, który pojawi się w niedzielę. Dziękuję wszystkim za ponowne wytrwanie do końca i pozdrawiam. Pozdro. Siema W. Kiedy płyta?
Ciężki temat. Płyta, mam nadzieję, że w tej połowie roku. Kania mi wczoraj kupił Fruity Loopsa. Od dzisiaj zaczynamy robić bity. A ty co? Kiedy jedziesz?
E, w nie...